Dzisiaj trochę przejazdem w Koszalinie, także mam tylko kilka godzin. Bardzo, bardzo jestem mu wdzięczny, że gdzieś mnie w ten program wcisnął. W tym roku niespodzianki nie będzie, znowu temat agrolotniczy. Po raz kolejny wątki ocierające się o przeloty, było już o morzu, było o pustyni, teraz trochę o przelocie jednym specyficznym. Tak w zasadzie ten temat będzie mocno, mocno mikrohistoryczny, ponieważ chcę się skupić na polskiej akcji agrolotniczej w Pakistanie, jednej, jedynej, o ile mi wiadomo, tylko i wyłącznie w 1976 roku zdarzyło się, że cztery polskie Antki sobie do Pakistanu poleciały. No i chcę mniej więcej w skrócie powiedzieć, po co tam w ogóle leciały i co w ogóle robiły. Z racji, że jest to akcja tak mała, to w historiografii próżno szukać jakichś bardziej szczegółowych informacji. Wspominają natomiast o niej, wspomina o niej dwoje znanych polskich lotników, wybitnych polskich lotników. Przede wszystkim Pela Majewska, to są wspomnienia opublikowane, Szybowniczka Świata, tak to się nazywa, i także Wojciech Bielawa, to akurat są wspomnienia niepublikowane, także myślę, że może to być dość interesujące. Bielawa leciał do Pakistanu jako ten ścigający tę główną grupę trzech Antków, także jego sobie zostawiamy na za chwilę. Grupa główna to były trzy Antki z Pelą Majewską jako liderem. Ta mapa oczywiście zrobiona z Google'a, także granice państw nie do końca są adekwatne względem lat 70., ale myślę, że jakoś się połapiemy. Chodzi raczej o wskazanie, że jest to kawałek drogi, 6000 kilometrów. No i jak to w Polsce zwykle musi być na wariata, musi być na szybko, nieco ponad tydzień, żeby tę trasę pokonać. Dla samolotu pasażerskiego myślę, że nie byłby to większy problem, większe wyzwanie, dla Antka już trochę tak. Z dwóch tras, jakie były do wyboru, zdecydowano się na trasę przez Związek Radziecki. Początkowy plan zakładał lot z Warszawy przez Lwów, Kijów, Rostów, Mineralne Wody, Baku, Teheran, Birżand, Zahedan, Karachi. Później zdecydowano się na zmianę z Teheranu, zamiast do Birżandu miano jechać do Ispahanu, potem do Zahedanu i wreszcie do Karachi. Start zaplanowano sobie na 20 lipca. No i już pierwszego dnia zaczęło się sypać, bo już pierwszego dnia nie uzyskano zgody na przekroczenie granicy państwowej ze Związkiem Radzieckim. Przełożenie na 21 lipca, jak najszybciej do Lwowa, no i byle dalej. Tylko zaczęły się problemy, bo nie mogło być tak, że każdy jeden sobie może latać małym samolotem w przestrzeni powietrznej Związku Radzieckiego. Na czas przelotów w tym państwie byli wyznaczani nawigatorzy.
Niezbyt im się spieszyło, ale to był jeden problem. Drugi problem był jeszcze trochę inny, też związany z gospodarką tego kraju, mianowicie problem z wymianą czeków podróżnych we Lwowie po godzinach południowych. Także kolejny dzień trzeba było odczekać i dopiero 22 lipca kontynuowano trasę. Do Kijowa nie uzyskano zgody na wlot, w związku z czym leciano Czerkasy, potem Donieck. Do Doniecka wyleciano później, aniżeli przewidywały przepisy, ponieważ był przepis, który zakładał, że Antek do Doniecka może wylecieć najpóźniej o określonej godzinie. Polacy wylecieli kwadrans później, sprzedając bajeczkę o rzekomo doskonałych, dopiero co dostarczonych z Kalisza mocniejszych aszach do Antka. 23 lipca przeleciano do Mineralnych Wód, no ale na paliwo, żeby wystartować, trzeba było poczekać. Najpierw musiały zatankować Antki Aeroflotu, to także stwarzało opóźnienia, potem przelot do Machaczkały. Kolejnego dnia w fatalnej widoczności udało się przelecieć do Baku między górami a morzem, żeby jakoś omijać i szczyty górskie i mgłę. 25 lipca chciałoby się lecieć dalej, no ale to była niedziela, w związku z czym do Lenkoranu nie można było lecieć. Dzień przerwy ze względu na to, że w Lenkoranie nie pracowano w niedzielę na lotnisku. Wreszcie 26 lipca od rana udało się przelecieć. Przez brak paliwa na lotnisku leciano z tym, co w zbiornikach, także trochę na oparach. Problemy z łącznością. Przyleciano na lotnisko niewłaściwą trasą, nieprzewidywaną trasą dla samolotów obcych. Majewska zebrała za to burę na wieży, potem poleciano do Isfahanu. Wreszcie 27 lipca przelot do Teheranu, a następnie do Kermanu. Tam też pojawiły się problemy z paliwem. Do tego lotnisko znajdowało się w wysokich górach, co oznaczało dla Antka spore problemy z nabraniem wysokości. Udało się odnaleźć wznoszenie termiczne i dzięki temu gdzieś między szczytami się udało przelecieć do Zahedanu. 28 lipca wyleciano do Karaczi. Po raz kolejny pojawiły się problemy z łącznością. Lot wykonywano na 100-300 metrach wysokości względnej i po raz kolejny polska grupa doleciała do lotniska docelowego niewłaściwą trasą, bo właściwej trasy Majewskiej nikt nie podał. Dlaczego to jest istotne? Dlatego, że mamy 76 rok, połowę roku, to jest wkrótce po tym, co izraelscy komandosi zrobili w Ugandzie z odbiciem zakładników i zniszczeniem tak naprawdę samolotów na lotnisku, w związku z czym w każdym kraju islamskim samoloty pojawiające się z niepewnego kierunku, lecące nisko, budziły pewien niepokój.
Tyle jeśli chodzi o przelot głównej grupy do... Już myślałem. Nie twój, dobrze. Tyle jeśli chodzi o przelot głównej grupy. W ślad za trzema Antkami leciał Wojciech Bielawa. Jego wspomnienia pozwalają na odtworzenie tego, jak wyglądał przelot od Iranu do Pakistanu, z Teheranu przez Isfahan na radiolatarnię Wjazd, następnie do Kermanu, Zahedanu i do Karachi. Już w Isfahanie pierwszy problem. Bielawa był przekonany, że ląduje na lotnisku wojskowym. Wzbudziło to przerażenie. Wystartował, potem podczas drugiego podejścia zrobił piruet na lotnisku. Przyjęto to bez słowa krytyki, aż sam pilot się zdziwił. Z Isfahanu start nie był prosty, mimo że pas startowy miał aż 4,5 km, ale lotnisko znajdowało się tak wysoko nad poziomem morza, że trudno było uzyskać tym samolotem wznoszenie. Dopiero w dalszej części pasa startowego Antek od ziemi się oderwał. Następnie należało się skierować na Jazd. Problem w tym, że leżał on 300 km od Isfahanu, a aparatura na Antku była w stanie ją odbierać dopiero w połowie tego dystansu, także pierwsze 150 km Bielawa z mechanikiem lecieli według wskazań busoli magnetycznej. Kolejne lotnisko Zahedan, też wysoko nad poziomem morza, 1300-1400 metrów nad poziomem morza. Żeby przelecieć okoliczne pasmo górskie, trzeba było wznieść się na 3000 metrów. Daleka droga, w związku z czym nie można było zabrać mniej paliwa, trzeba było lecieć z pełnymi bakami i tak samo jak grupa Majewski, także Bielawa wykorzystał komin termiczny, który znalazł dzięki ptakom, które sobie z niego korzystały. Problem był taki, że te ptaki nie bardzo chciały mu ustępować miejsca, ale jakoś się tam wspólnie zmieścili. To jest tylko jeden z przykładów tego, jak lekceważono zasady BHP w tego rodzaju przelotach. U Bielawy widać to doskonale, to jest jeden przykład, a drugi przykład, nie wiem, czy Państwo to widzicie, to jest mapa niemiecka, kto miał niemiecki w szkole. Wüste to jest pustynia, tu mamy Jazd, tu mamy Kerman, tu jest też Wüste, tu mamy gdzieś Zahedan. Żeby przelecieć z Kermanu do Zahedanu, trzeba przelecieć kilkaset kilometrów. Ja wiem, że na mapie to jest tylko kilka centymetrów, ale w rzeczywistości jest nieco więcej, kilkaset kilometrów nad pustynią, jednosilnikowym samolotem, bez racji pustynnych, bez dodatkowej wody. To po prostu ja z synowcem na przedzie jakoś to będzie. Po co w ogóle do tego Pakistanu leciano? No oczywiście zarabiać pieniądze. Może kończąc ten wątek przelotu, bo Isfahan to jedno, ale jeszcze trzeba było dolecieć do miejsca pracy. Pod Multan była taka farma Mailsi. Do Multan, z Isfahanu do Multan Bielawa miał się kierować wzdłuż rzeki. Problem był taki, że Indus wtedy akurat wylał, także woda była po horyzont. Druga rzecz, właśnie ze względu na te czynniki bezpieczeństwa warta uwagi, na pokładzie nie było żadnej tratwy ratunkowej albo innego tego typu sprzętu i lot nad wielką wodą zawsze wzbudzał pewien niepokój na jednosilnikowym samolocie. No ale do Multan udało się dolecieć według mapy. Farmy Mailsi już na tej mapie nie było, w związku z czym, żeby do niej dotrzeć, trzeba było z Multan robić koła o coraz większym promieniu i wreszcie znaleziono lądowisko, oczywiście zalane, ale udało się nie zniszczyć samolotu. Pracowano w Mailsi i później dwie załogi wysłano do Dipalpur, gdzie warunki zakwaterowania były nieco lepsze, ale też nie było wielkich wygód. Pracowano w granicznej prowincji w Pendżabie, w granicznej, no, graniczącej z Indiami, co wiązało się z kolejnymi niedogodnościami, ponieważ było to co prawda już po ponownym nawiązaniu stosunków dyplomatycznych między Pakistanem a Indiami, ale kraje te z całą pewnością się nie lubiły i dla ochrony polskim załogom dodano tak zwanych pilotów bezpieczeństwa, pakistańskich pilotów bezpieczeństwa, tylko że ci piloci bezpieczeństwa lecieli między pilotem a mechanikiem z tyłu w kabinie i nikt nie określił, jak to bezpieczeństwo ma być zapewnione. Kto taki Aha, jeszcze drugi warunek kontraktu był taki, że ci oto piloci bezpieczeństwa, stojąc między tymi fotelami, mieli przy okazji się uczyć, jak wygląda praca pilota agrolotniczego Antka. Kto taki kontrakt zawarł? No z polskiej strony PZL, ale kto zawarł coś takiego ze strony pakistańskiej? Firma Agromarketing, firma, która nie miała nic wspólnego do tej pory z agrolotnictwem, czy w ogóle lotnictwem, nie miała samolotów, nie miała pilotów, nie miała wiedzy, jak to należy zrobić, ale była okazja wyciągnąć pieniądze z ONZ-u, bo ONZ dawał pieniądze dla krajów rozwijających się na ochronę pól uprawnych, w związku z czym zręczny biznesmen założył firmę, podnajął Polaków i można było działać. Główne zadanie to było zwalczanie szkodników pól bawełny. Na dużych polach oczywiście to działało, ale kontrakt był zawarty w ten sposób, że im więcej areału zostanie opryskane, tym lepiej, w związku z czym należało te prace wykonywać także na małych poletkach, a tam już tworzyły się problemy, bo instalacja agrolotnicza w Antku działa dzięki instalacji pneumatycznej, czyli trzeba było co chwilę ten zawór włączać, wyłączać, no i powietrze sprężone w pewnym momencie się kończyło. Można oczywiście je dopompować, ale to wymaga kilku minut lotu w zasadzie bez pracy. To był jeden z problemów. Drugi z problemów to, że zaczęły padać zwierzęta hodowlane i zaczęli chorować ludzie.
Tubylcy no, zaczęli przychodzić do agromarketingu, że no, problem leży w tych opryskach. Szef agromarketingu miał płacone za opryskany areał, także twierdził, że to niemożliwe. Żądał pisemnych oświadczeń oraz ekspertyz weterynaryjnych, co dla biednych chłopów z tamtych rejonów bywało dosyć trudne. Ostatecznie Polacy się dowiedzieli o całej sprawie dzięki swoim pilotom bezpieczeństwa i doprowadzili do całkowicie salomonowego rozwiązania, mianowicie nad małymi polami po prostu przelatywano, a potem te chemikalia gdzieś zrzucano na nieużytki. Szef agromarketingu był zadowolony, bo mógł odhaczyć to jako hektary opryskane, natomiast Polacy byli zadowoleni, bo nie było tych trudnych pól do pracy. Kolejne czynniki tegoż kontraktu to niedoświadczona ekipa naziemna, która nigdy nie miała z czymś takim coś wspólnego. Zawodził sprzęt zabrany z Polski, bo oczywiście Antki były zapakowane do granic możliwości sprzętem do załadunku. Motopompy z Polski w tym klimacie, w tej temperaturze nie dawały się wykorzystać. Kolejna sprawa, paliwo bez żadnych atestów. Potem się okazało, że prawdopodobnie otrzymane przez agromarketing otrzymał je z pakistańskich sił powietrznych, które wykorzystywało to paliwo jeszcze w czasach lotnictwa tłokowego, czyli zaraz po II wojnie światowej. 20 lat sobie to paliwo leżało i no, było kompletnie nie nadające się do użycia. Trzeba było je przecedzać, żeby Antki w ogóle mogły na nim pracować. Akcja powrót w listopadzie, do listopada te prace ukończono, w listopadzie wracano, ale w pierwszej grupie, w pierwszym terminie wracały tylko dwa Antki, w trzecim zawiódł silnik, czwarty został uszkodzony podczas kołowania na lotnisku, także wracano z pewnymi stratami. Liderem był w tym wypadku Wojciech Bielawa. Głównym jego zmartwieniem było to, żeby w ogóle te samoloty były w stanie pokonać odpowiednie odcinki, ponieważ pojawiło się zjawisko typowe dla polskich Antków po pracy w klimacie tropikalnym, mianowicie gładzie cylindrów zostały wyszlifowane przez drobny pył. Te silniki brały wtedy już 17 litrów oleju na godzinę, podczas gdy było można tam wlać 70-80 litrów. Łatwo policzyć, że po 4 godzinach pojawiał się problem. Najprostsze rozwiązanie, wymiana cylindrów, no ale mimo że samoloty były zapakowane częściami zamiennymi, to akurat cylindrów zabrano tylko po jednym na silnik, w związku z czym trzeba było wymienić pierścienie. 9 cylindrów, po kilka pierścieni na każdym, tak w każdym samolocie, z drabinki w warunkach polowych. Fantastyczna praca. 10 dni zdaje się im to zajęło, żeby w tych dwóch Antkach te pierścienie wymienić. 14 listopada zakończono akcję, startując z Multan do Karachi. Powrót był już dużo łatwiejszy, ponieważ w Pakistanie został cały sprzęt, zarówno ten, który się przydał, jak i ten, który się nie przydał. Rozumiem, dziękuję. Ten, który się nie przydał. Druga rzecz, Było też łatwiej z tego względu, że w momencie, gdy dolatywano do tych problematycznych lotnisk w Zahedanie i w Kermanie, to samoloty miały już wypaloną znaczną część paliwa, także łatwiej się nimi nabierało wysokości. Cóż, dlaczego Pakistan skończył się na jednej, jedynej akcji? Warto wspomnieć, że polscy lotnicy zostali tam przyjęci bardzo ciepło, bardzo dobrze. Kojarzono polskich lotników z okresu tuż po II wojnie światowej, gdy weterani lotnictwa na zachodzie trafiali do Pakistanu, tam pomagali tworzyć lotnictwo, w związku z czym atmosfera społeczna była bardzo przychylna dla polskich lotników. Mimo to na tej jednej akcji się skończyło. W historiografii wskazuje się na wysokie koszty przebazowania samolotów. Pewnie i tak, ale czy tylko to? Warto wskazać też na inne problemy. Nie znano zasad zachowania się na lotniskach irańskich i pakistańskich. Pięknie to widać we wspomnieniach tak Majewskiej, jak i Bielawy. Były problemy z dostawami paliwa i na trasie, i na miejscu. Nie było wykwalifikowanej ekipy naziemnej, brakowało odpowiedniego sprzętu, warunki bytowe były fatalne. W dłuższej perspektywie można by się było do tego przyzwyczaić albo sobie z tym poradzić. Większy problem to były bariery geograficzne, czyli przede wszystkim wysokie pasma górskie, zabawa, przerabianie Antka na motoszybowiec, no, budzi pewne wątpliwości. Udało się dlatego, że w przypadku jednego i drugiego przelotu byli doświadczeni szybownicy, którzy potrafili to zrobić. Gdyby byli to lotnicy bez takiego doświadczenia, mogłoby się skończyć różnie. Ale wydaje się, że przyczyną najważniejszą było to, że nikt taką współpracą długoterminową nie był za bardzo zainteresowany. To był zwykły skok na kasę ONZ-owską, w związku z czym w tego typu działaniach raczej dłuższej perspektywy, dłuższej współpracy się nie przewiduje. Agromarketing na pewno zarobił swoje. Czy strona polska zarobiła tyle, ile powinna, to już jest sprawa inna. Mam jeszcze chwilę, prawda? To tylko chcę wspomnieć o czymś, o czym mówiłem paru osobom, czy to mailowo, czy tutaj na miejscu. No przerzuć się. Czy tutaj na miejscu za rok przypada 100. rocznica pierwszego znanego zabiegu szeroko rozumianego agrolotniczego na ziemiach polskich. Chciałbym zorganizować w Szreniawie pod Poznaniem konferencję historyczno-perspektywiczną. Myślę, że w tym gronie ważniejszy jest ten wątek historyczny. Serdecznie zapraszam do współpracy, serdecznie zapraszam do zgłaszania referatów zarówno tyczących się personelu, kontraktów, jak i sprzętu. Zdaję sobie sprawę, że to są miłośnicy lotnictwa, którzy gdzieś na swojej ścieżce życiowej na pewno spotkali pilotów wykonujących zabiegi agro. Warto może czasami takich lotników wspomnieć, warto wspomnieć egzemplarze samolotów, które trafiały czasami do aeroklubów. I to w sumie tyle, co chciałem powiedzieć. Bardzo dziękuję za uwagę, nie chcę przedłużać czasu i życzę miłych dalszych obrad. Tak jak Grzesiu stwierdził, na mnie już pociąg czeka.